Kochana Agnieszko, moja dorosła córko, ale dla mnie zawsze mała Agniesiu oraz ty, mój drogi zięciu Jacku. To dla mnie bardzo wzruszający moment, dlatego że ślub jedynej córki to wydarzenie wyjątkowe dla ojca. Wyjątkowe, piękne, oczekiwane, ale jednocześnie połączone z pewnymi rozterkami i niepewnością, jakie życie <laughs> spotka moją córkę. Muszę powiedzieć, że szczerze, że Agnieszka przygotowała mnie do tego wystąpienia bardzo wcześnie, wcześniej niż mógłbym przypuszczać. Miała jakieś 3 lata i kładła się spać, a ja gasiłem światło w jej pokoju, gdy Agnieszka nagle zawołała: tato, tato, ale ty przecież jutro musisz mi kupić sukienkę ślubną. Ja mówię, jak to sukienkę ślubną, dziecko? Muszę mieć sukienkę ślubną jutro, gdyż biorę w przedszkolu ślub z...
Halo, halo, jest tu kto?
Spin me round and take my hand.
To musi być to, tak? Tak, czyli to jest Harlem. To będzie śmieszne. Jarosława poproszę. To zawsze pod ręką się przydaje.
Blue-eyed baby, brown-eyed lady. Let's see how this story ends.
Słuchajcie, teraz tak trzeba pomyśleć, o czym zapomnieliśmy.
In and out again, and out again.
Agnieszko i Jacku, stworzyliście niesamowity duet, który jest emanacją tego, co w życiu najważniejsze. Miłości, dobrego zdrowia i niskich podatków.
City lights on summer nights, losing track of time, moving slow and falling fast, falling fast, falling fast. City lights.
Drodzy, możemy teraz wyrazić naszą radość z faktu zawarcia nowego związku małżeńskiego. Oto nowa rodzina.
Sing a little song, try to hang on to a little bit of dignity, a little bit of self-control. I've been getting on with a lot less than I used to get along with, been laying low, taking it slow. But every time I try to kick the devil down the line, something comes bubbling up from way down below.
Kochani, bardzo się cieszymy, że jesteście wszyscy tutaj z nami dzisiaj. Także bardzo dziękujemy za waszą obecność. Bawcie się dobrze.
Cieszymy się, że was mamy.
Dirty little room and an uneasy feeling. I've been staring at the ceiling. I've been living like a traveling ghost. A little bit of everywhere, but never really anywhere. Just keep on keeping it on down, down, down the road. 'Cause I can make a lot with a lot less than I used to get along with. Keep laying low, taking it slow.